Dzień dobry, Joanna Małolepsza-Mitko, jestem psychologiem, doradcą M P U oraz Verkehrspsychologiem w trakcie certyfikacji. No, podczas tych krótkich wideo odpowiadamy na najczęściej zadawane pytania przez naszych klientów. Dzisiejsze pytanie brzmi, czy mogę odbyć abstynencję w Polsce? I tutaj dotyczy ta sytuacja klientów, którzy jechali pod wpływem alkoholu lub narkotyków lub zostali albo są podejrzani o odprowadzenie pojazdu pod wpływem właśnie tych środków odurzających czy alkoholu. No i um, ta jakby odpowiedź brzmi, że nie, ponieważ um, jakby nie w każdym ośrodku, nie w każdym laboratorium można takie próbki, tak zwane screening, tak, czyli próbki włosów lub moczu oddać. Muszą to być specjalnie certyfikowane laboratoria, zgodnie, uwaga, z kryteriami C T U. To jest bardzo ważna informacja. Co to są te kryteria C T U? One określają, że wdrożenie programu i pobieranie próbek musi być przeprowadzone przez lekarza z, z ośrodka, którzy są specjalistami medycyny sądowej, lub to laboratorium musi być akredytowane do celów kryminalistycznych. To jest jedna rzecz. A druga, inni lekarze muszą posiadać odpowiednie dodatkowe kwalifikacje. Więc nie każdy ośrodek spełnia te kryteria. Te kryteria spełniają ośrodki w Niemczech, na terenie Niemiec. Ośrodków na terenie Polski, które spełniają kryteria C T U, takich nie znam. Więc nie warto tutaj ryzykować i tracić czas i pieniądze na odbywanie tych próbek, oddawanie tych próbek włosów czy moczu w ośrodku w Polsce. Mamy wielu klientów, którzy mieszkają na terenie Polski i jest to dla nich utrudnienie, żeby dojechać do Niemiec, do laboratorium. Niemniej podczas badania M P U psycholog będzie zwracał na to uwagę, gdzie te próbki były oddawane. No i tutaj zgodnie z Beurteilungskriterien, czyli z kryteriami diagnostycznymi, który, z którymi pracują psychologowie niemieccy, na terenie Niemiec. Oni właśnie kierują się tym, że te ośrodki muszą spełniać kryteria C T U. Więc jeżeli Państwo chcą podjąć oddawanie tych próbek na terenie Polski, to niezmiernie istotne jest to, żeby zapytać, czy Państwo pracują zgodnie z tymi kryteriami C T U, czy Państwa ośrodek jest certyfikowany zgodnie z tymi kryteriami C T U. W razie jakichkolwiek innych pytań zapraszamy do kontaktu z nami na pierwszą wstępną, bezpłatną konsultację lub do oglądania innych tutaj wideo. Pozdrawiam i do usłyszenia.